Cześć, witam z kanału Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do krótkiej recenzji prezentacji najnowszego radia marki TechniSat. Jest to DIGITRADIO 372 CD IR. Radio wyposażone, jak tutaj sama nazwa wskazuje, czytnik płyty CD. Na pokładzie jest też radio internetowe, do tego radio FM, DAB+, możliwość odtwarzania muzyki z dysków zewnętrznych poprzez łącze USB. Mamy też możliwość podłączenia urządzeń przewodowo poprzez złącze AUX, jak również jest na pokładzie łączność Bluetooth, dzięki czemu możecie też przesyłać muzykę z Waszych urządzeń mobilnych bezprzewodowo na to radio. Jeżeli chcecie nieco bliżej poznać możliwości tego radia, to zapraszam Was do krótkiej recenzji. Ok, zanim sobie uruchomimy to radio, to jeszcze musicie wiedzieć, że wersja DIGITRADIO 372 CD występuje w dwóch wariantach. W wariancie IR, czyli ta wersja, którą mamy tutaj dzisiaj do recenzji. IR oznacza, że mamy na pokładzie radio internetowe. Jest też nieco tańsza wersja tego radia o identycznych parametrach technicznych, z tym, że mamy tutaj wersję BT, czyli jedynie Bluetooth, nie ma w niej radia internetowego. I taką wersję też pokażę Wam w kolejnym odcinku, ponieważ też do mnie trafiła do recenzji. Teraz przejdźmy do zawartości zestawu. W zestawie oprócz radia znajdziemy instrukcję oczywiście obsługi oraz pilota zdalnego sterowania wraz z dołączonymi do niego bateriami. Pilot zawiera wszystkie niezbędne funkcje do obsługi tego radia, czyli w 100% możemy zarządzać radiem z pozycji tego pilota. Do tego na samym radioodbiorniku również są przyciski sterujące i jest też aplikacja mobilna, którą też dzisiaj będę chciał Wam pokazać. Jeżeli chodzi o samo radio, to też musicie wiedzieć, że dostępne jest w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli w tej wersji antracytowej, czarnej, którą dzisiaj mamy do recenzji, ale jest też wersja srebrna, więc jeżeli komuś by bardziej podobała się srebrna stylistyka, no to też będzie mógł to radio w takiej wersji zakupić. Jak widzicie, na froncie mamy kolorowy wyświetlacz o przekątnej 2,4 cala. Po bokach dwa głośniki stereo, każdy z nich 5W, czyli łączna moc muzyczna tego radia to jest 10 W. Pod wyświetlaczem mamy oczywiście tackę na płyty CD, no i oczywiście dwa pokrętła do obsługi funkcji tego radia. Pod spodem wspomniane już przyciski sterujące. Jeżeli chodzi o tutaj górną, boczne krawędzie tego radia, to jak widzicie są puste. Od spodu mamy tutaj podgumowane nóżki, też tutaj żadnych innych elementów nie znajdziecie. I tylny panel, który oczywiście zawiera najwięcej interesujących nas elementów. Po pierwsze, antena teleskopowa do obsługi radia FM i radia DAB+.
Następnie, jak już zauważyliście, zintegrowany przewód zasilania. Wystarczy, że podłączycie wtyczkę do gniazdka złącze USB. To złącze pełni dwie funkcje, ponieważ możemy tutaj oczywiście podłączyć sobie dysk zewnętrzny, jakiegoś pendrive'a z naszą muzyką i odtwarzać tę muzykę z tego dysku, ale możemy też z tego złącza ładować nasze urządzenia mobilne, na przykład smartfon, który będzie na przykład bezprzewodowo przesyłał muzykę na głośniki tego radia. Jest też wyjście słuchawkowe oraz wejście AUX do podłączenia przewodowo naszych urządzeń za pomocą przewodu audio. Jak widzicie, bas refleksy po bokach i tak naprawdę konstrukcyjnie to by było tyle. Radio bardzo ładnie się moim zdaniem prezentuje, jeżeli chodzi o wygląd, natomiast jestem ciekaw, co Wy sądzicie na temat jego tutaj designu, tak więc piszcie w komentarzach. A my teraz sobie przejdziemy już do uruchomienia tego radia i pokażę Wam jego funkcję. Zaczynamy oczywiście od uruchomienia radia. Jak widzicie, pierwsza konfiguracja, czyli musimy wybrać sobie język. Jest oczywiście język polski do wyboru. Przechodzimy dalej i możemy teraz korzystać z takiego kreatora konfiguracji. Może tutaj skorzystajmy, pokażę Wam po kolei, jak to radio szybko ustawić. Format tutaj czasu 12-24 godzinny zegar. Zegar ma być aktualizowany z radia DAB+, z radia FM, z internetu. Mamy tutaj wybór. Zostawmy może DAB+. Zachowaj połączenie z siecią. Teraz potrzebujemy połączyć się z naszą siecią Wi-Fi, więc klikamy wyszukiwanie, asystent sieciowy wyszukuje nam wszystkie dostępne w okolicy sieci Wi-Fi. To co ważne, to jak zauważycie teraz, mamy zarówno obsługę pasma 2,4, jak i 5 GHz, więc z każdym tutaj routerem, z każdą siecią bez problemu się połączycie. Możemy oczywiście konfigurować przez przycisk WPS na routerze, możemy też wpisywać hasło ręcznie. Przechodzimy po prostu tutaj tym pokrętłem pomiędzy tymi literami. Najpierw są małe litery, później są duże litery, oczywiście są też po środku znaki. I jeżeli sobie chcemy wpisać jakąś literę, najeżdżamy na nią OK i przechodzimy do kolejnej litery. Po wpisaniu hasła następuje łączenie z routerem i tak naprawdę radio będzie już skonfigurowane, będziemy mogli w pełni z niego korzystać. Teraz zapoznajmy się z głównymi funkcjami tego radia, czyli mamy, tak jak wspomniałem, dostęp do radia internetowego, do podcastów, do radia cyfrowego DAB+, radia FM, z czytnika CD, złącza USB, łączności Bluetooth, złącza AUX. Tak więc jak widzicie, chyba niczego nam tutaj nie brakuje, no może z wyjątkiem Spotify Connect, którego w tym radiu nie ma. Zaraz Wam pokażę pokrótce te wszystkie funkcje, natomiast zobaczmy sobie dalej. Mamy tutaj możliwość ustawienia sobie drzemki, czyli czasu zasypiania.
I teraz możemy to ustawiać od 15 minut do maksymalnie, zobaczmy, 60 minut. Taką drzemkę możecie ustawić i radio Wam się automatycznie wyłączy po określonym czasie. Są też budowane alarmy i teraz, jak widzicie, mamy dwa alarmy do wyboru. Możemy ustawić sobie dwa alarmy o dwóch różnych godzinach lub też na przykład w różne dni tygodnia. I tutaj zobaczcie, możemy oczywiście wybrać godzinę tego alarmu. Możemy ustawić, czy chcemy, żeby to był sygnał budzenia, czy też żeby urządzenie nas budziło jakąś stacją radiową z radia DAB+, z radia FM, jakąś muzyką z CD, ze złącza USB, więc tutaj mamy pełny wybór. Oczywiście czas trwania takiego alarmu, głośność tego alarmu, którą też możemy regulować w zakresie od 0 do 32. I jeżeli chodzi o alarmy, to by było tyle. I może pokażę Wam jeszcze konfigurację systemu. Jeżeli sobie wejdziemy w tą opcję, to mamy tutaj dostęp do korektora dźwięku. Może być dźwięk płaski, muzyka poważna, rock, pop, jazz. Oczywiście do tego korektora możemy też bardzo łatwo w każdej chwili się dostać przyciskiem na pilocie zdalnego sterowania. Mamy zarządzanie przesyłaniem strumieniowym, ustawienia sieci Wi-Fi, ustawienia czasu i daty, mamy zarządzanie tym nieaktywnym standby, ustawienia języka, przywracanie ustawień fabrycznych oraz aktualizację oprogramowania. Jeżeli nowy soft się pojawi, to automatycznie poprzez tutaj internet zostanie zaktualizowany. I teraz przechodzimy sobie do funkcji tego radia. Zobaczcie, przycisk menu, mamy tutaj dostęp do podcastów, radia DAB+, FM, CD, USB i tak dalej. Zaczynamy od radia DAB+. Przy pierwszym uruchomieniu następuje wyszukiwanie stacji radiowych. Jak widzicie, ja sobie tu już wysunąłem antenę, żeby te stacje nam się poprawnie wyszukały. I po wyszukaniu oczywiście będziemy mieli dostęp do wszystkich stacji radiowych dostępnych w okolicy. Przy okazji powiem Wam, że mamy tutaj też możliwość tworzenia własnych list stacji ulubionych. 20 stacji możemy zapamiętać dla radia DAB+ i 20 dla radia FM. I teraz zobaczmy, przechodząc do pokrętła po prawej stronie, mamy tutaj tą listę stacji, które nam się wyszukały. I teraz zobaczcie, wybieramy sobie tutaj jakieś radio z dostępnych, niech to będzie radio 24. I teraz posłuchajcie.
Że niemalże w oczach to dziecko przybierało na wadze i zaokrąglało się.
No jak widzicie, bez problemu możemy takiego radia słuchać, bez żadnych szumów, zakłóceń i tak dalej. Mamy tutaj informacje na wyświetlaczu, do tego jest przycisk info, możemy sobie tutaj podglądać informacje nadawane wraz ze stacją radiową, sprawdzać też błędy sygnału, natężenie sygnału, bitrate, z jakim jest nadawana transmisja.
Możemy też ustawić to w takiej formie, że będziemy mieli tutaj wyświetloną aktualną datę i możemy też tutaj podglądać sobie okładkę danej stacji, czy też na przykład utworów, które są aktualnie na przykład nadawane danej stacji. Tak więc no, myślę, że całkiem przyjemnie to wszystko tutaj wygląda. Jeżeli byśmy chcieli zapisać daną stację na jakimś kanale, to przytrzymujemy po prostu jeden z tych przycisków. Oczywiście mamy tutaj tylko 3 przyciski, natomiast tak jak wspomniałem, możemy zapisać 20 stacji radiowych. Jeżeli sobie wciśniecie trójkę, to zobaczcie, od razu zostajecie przeniesieni do listy stacji i możecie tych stacji tutaj zapisać sobie, tak jak już wspomniałem, 20. Tak więc jest to dość tutaj przejrzyście zorganizowane. Jeżeli chodzi o radio DAB+, to chyba byłoby tyle. Przejdźmy sobie teraz dalej. Radio FM. Tutaj będzie bardzo podobnie. Musimy wyszukać sobie stacje radiowe, do tego jest przycisk scan.
Piosenkami.
I łączy cię z miejscami, do których chcesz pojechać.
Samochodowy oferują teraz wiele opcji.
Jeżeli sygnał jest dobrej jakości, no to radio, zobaczcie,
Kupując auto, upewnij się, że może dać ci to połączenie, które cenisz najbardziej.
gra bardzo ładnie, no i też, jak słyszycie, bardzo głośno. Zobaczmy, jeżeli chodzi o radio FM, również obsługa funkcji RDS, czyli możemy odczytywać wszystkie informacje, które są nadawane wraz ze stacją radiową. Możemy sprawdzać gatunki muzyki, częstotliwość. Oczywiście też możemy sobie ustawić aktualną datę czy też godzinę na wyświetlaczu. Jeżeli chcemy zapisać taką stację radiową, to znowu przytrzymujemy wybrany przycisk lub przechodzimy do listy stacji radiowych, gdzie możemy sobie te wszystkie stacje tutaj już programować. I tutaj zobaczcie to, co bardzo ważne, zapisują nam się nazwy stacji radiowych w paśmie FM, tak jak to ma miejsce w radiu DAB+. Tego bardzo często brakuje mi w tego typu radioodbiornikach, szczególnie jeżeli chodzi o markę TechniSat. I widać, że w tej nowej serii te nazwy się już pojawiają i możemy sobie tworzyć już pełną listę z nazwami stacji radiowych, a nie tylko ich częstotliwościami, jak to miało miejsce w większości modeli do tej pory. I teraz przechodzimy do płyty CD. Ja niestety nie mam już żadnej płyty CD, więc nie jestem w stanie Wam pokazać możliwości tego czytnika. Natomiast obsługuje on oczywiście wszystkie płyty CD, również płyty z utworami MP3 są obsługiwane, tak więc to jest na pewno duży plus. Jeżeli macie kolekcję płyt i chcielibyście słuchać ich na takim radiu, to tutaj, jak widzicie, DIGITRADIO 372 CD to umożliwia. Kolejny tryb, no to oczywiście odtwarzanie z USB, tego Wam nie będę pokazywał. No i łączność Bluetooth, czyli możliwość odtwarzania z telefonu. I teraz zobaczcie, w telefonie pojawia nam się w ustawieniach Bluetooth radio DIGITRADIO 372 CD.
Łączymy oba urządzenia. Tutaj oczywiście klikamy sparuj i tak naprawdę już możemy przesyłać sobie muzykę z telefonu na głośniki tego radia. Teraz przechodzimy do radia internetowego. Tutaj oczywiście, jeżeli sobie przejdziemy w bok, to mamy możliwość wyszukiwania stacji radiowych internetowych z danego kraju. Tutaj oczywiście na przykład wybierzemy sobie Polskę, może jakieś stacje lokalne i zobaczcie, od razu mamy załadowaną listę wszystkich lokalnych stacji radiowych. Podobnie możemy sobie wyszukiwać popularne stacje radiowe, możemy też wyszukiwać po ulubionych stacjach, możemy też wyszukiwać po lokalizacji, czyli wybieramy sobie kontynent, następnie wybieramy sobie jakiś tutaj kraj i znowu w tym kraju możemy sobie wybierać po popularnych stacjach, po gatunkach, miastach. To wszystko możecie sobie tutaj, jak widzicie, bardzo szybko, łatwo wybierać i słuchać sobie już stacji radiowych na przykład z takiego miasta. Podobnie to wygląda, jeżeli chodzi o podcast. Tutaj podobnie możemy sobie wybierać kraj, możemy sobie szukać po lokalizacjach. Jeżeli wchodzimy w kraj, to znowu mamy te popularne podcasty, możemy też wyszukać po gatunkach podcastów. Tak więc jak widzicie, bardzo łatwo to wszystko się steruje, szybka obsługa. No i zobaczmy, czy rzeczywiście taki podcast nam działa. No jak widać, nie ma tutaj z tym problemu. Jeżeli chodzi o aplikację mobilną, to ja korzystam z aplikacji Octave. Jest też możliwość korzystania z aplikacji Undock. Być może pokażę Wam to przy okazji recenzji tego drugiego modelu radia DIGITRADIO 372 CD, czyli tego modelu BT. Natomiast dzisiaj zobaczcie, jak wygląda aplikacja Octave. Jeżeli chodzi o tą aplikację, no to jak widzicie, mamy cztery zakładki. Przechodzimy sobie do opcji Przeglądaj i tutaj możemy sobie bardzo łatwo przejść do radia internetowego, gdzie możemy, tak jak na samym radiu, wyszukiwać sobie stacje radiowe poprzez tutaj wyszukiwanie odpowiednich krajów, gdzie możemy wyszukiwać sobie stacje radiowe i bezpośrednio z tej aplikacji odtwarzać sobie takie stacje na naszym radiu. Jeżeli chodzi o obsługę na przykład radia DAB+, to z pozycji tej aplikacji również mamy dostęp do całej listy stacji radiowych. Możemy dowolną stację po prostu bardzo łatwo sobie uruchomić na naszym radiu. Możemy tu zarządzać siłą dźwięku,
Uniknąć pociągnięcia go do.
czyli możemy tutaj sterować właśnie dźwiękiem na danej stacji i też oczywiście w każdej innej funkcji tego radia. Podobnie jeżeli chodzi o dostęp do stacji FM, gdzie również widzimy wszystkie informacje z tego radia, jaka to jest stacja radiowa, na jakiej częstotliwości nadaje. Możemy też łatwo przeszukiwać kolejne częstotliwości z pozycji aplikacji, wyszukiwać kolejne stacje radiowe. Możemy oczywiście słuchać sobie też podcastów, to dokładnie tak samo jak w przypadku radia internetowego.
Mamy tutaj dostęp do łączności Bluetooth. Możemy też łatwo do tej funkcji przejść, zmieniać utwory poprzez Bluetooth w naszym telefonie, play, pauza, powtarzanie utworów, zapętlanie utworów. Kolejna funkcja to oczywiście złącze AUX, zarządzanie CD, czyli również płytami CD możemy zarządzać z pozycji aplikacji mobilnej. No i możemy też oczywiście zarządzać złączem USB. I mamy też ustawienia. Tutaj możemy sobie skonfigurować urządzenie. Mamy informacje na temat podłączonego urządzenia. Możemy zobaczyć sobie, jak widzicie, wersję oprogramowania tego urządzenia, adres IP. Możemy ustawić zegar, możemy zarządzać jakością dźwięku, korzystać z tego korektora, zmieniać języki, resetować urządzenie, czyli jak widzicie też mamy taki pełen dostęp do funkcji, do ustawień tego radia. Ok, to teraz sobie sprawdźmy przesyłanie dźwięku z telefonu na radio po Bluetooth. Oczywiście skorzystamy z tej muzyki bez praw autorskich i zobaczcie, jak to wygląda. Przy okazji, jeżeli sterujemy dźwiękiem z pozycji telefonu, to automatycznie zwiększamy siłę dźwięku lub też zmniejszamy na samym radiu. Podobnie w drugą stronę, jeżeli sterujemy potencjometrem na radiu, to zmienia nam się tutaj siła dźwięku na tutaj telefonie. I teraz może posłuchajcie jakości dźwięku tego radia. Ok, jak słyszeliście, radio gra bardzo czysto. Do tego mamy świetny bas. Powiem Wam szczerze, że też ta głośność maksymalna jest bardzo wysoka. Nie spodziewałem się, że radio, które ma tylko 10 W mocy muzycznej, RMS, będzie aż tak dobrze i tak głośno grało. Tak więc tutaj na pewno duży plus dla DIGITRADIO 372 CD. I to by na dzisiaj było tyle, jeżeli chodzi o tą krótką recenzję, prezentację najnowszego radia marki TechniSat, czyli modelu DIGITRADIO 372 CD IR. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja ze swojej strony jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!